Siema, z tej strony Filip.
I tata. Witamy Was w drugim odcinku, tym razem kulinarnym. Co dzisiaj robimy?
No lody lodowe, no to zapomniałem.
Całą konstrukcję założoną z powrotem. To, co znajdzie się na górze, to, co znajdzie się na górze. <laughs>
Filip i tata. Lody cynamonowe.
No prawie. To będzie koktajl cynamonowy, tak?
Mhm. Siema, z tej strony Filip.
I tata. Witamy Was w trzecim filmiku naszym.
Tym razem z klocków Lego.
Znowu, bo już raz to robiliśmy, prawda?
No.
Co dzisiaj pokażemy, Filip? Opowiadaj.
Taka planszówka jest, co my zrobiliśmy z tatą.
Tak?
I na tej planszówce się <laughs> ładzi. Dzisiaj zrobimy lody. Siema, z tej strony Filip.
I tata. Witamy Was w trzecim odcinku naszej serii.
Siema, z tej strony Filip.
I tata. Witamy Was w trzecim odcinku.
Lody koks. No to... <laughs> Ja umiem. No nie umiem śliny połknąć. Tak mi wlazło to śmiechotanie się. Siema, z tej strony Filip.
I tata. A nie mów tak szybko. Niebotyczne góry pieniędzy.
Jupi.
Skoro można sobie swoją własną. Ekstra pachnie. Nie wiem, czy to czujesz już.
Cynamon. No.
Bo teraz rzucę dwójkę i też chyba nie wyleci. O tak, o tak.
No, dajesz.
Siema, z tej strony Filip.
I tata?
Dzisiaj robimy filmik znów z klocków Lego. Tym razem gra planszowa. Znów gra planszowa jak. No wtedy nie była gra planszowa.
O czym ty w ogóle gadasz? O co ci chodzi?
No wiesz. Siema, z tej strony Filip.
<laughs> I tata? No okej, to pokaż.
Pokażę dwójkę.
To pokaż z tym niższym nominałem, których nie przyjmuję, tak?
Ja też wyleciała. Dzisiaj robimy z klocków Lego <laughs> grę z klocków Lego. <laughs> Grę z klocków Lego, tym razem planszową. <laughs> Znowu.
Trochę się ugotowaliśmy, co?
Nie, co?
Trochę się ugotowaliśmy.
Nie wiedziałem, że to tak będzie.
No. No i pokaż teraz 5 złotych. Mhm. Co mamy dzisiaj?
Save.
Mhm. Już kiedyś mieliśmy safe.
Tak. Mieliśmy save na... No, save mieliśmy.
Pokaż może, jak je można odzyskać. Mhm.
Gdzie ona jest?
Rozumiem, że te pieniążki możemy odzyskać później, tak?
Tak.
Może przekręć, żeby można było widać. Mhm.
To wszystko w tym odcinku. Zapraszamy do subskrypcji.
I jej zasada działania polega na tym, że nie ma żadnego konkretnego celu. Coś nam się zablokowało. Czekaj. O.
Prosimy o subskrypcję i o subskrypcję. Wszystko w tym odcinku. Zapraszamy do oglądania nowych odcinków i
I co? I do zobaczenia na następnym odcinku. Tak, Filip?
Tak.
To na razie.
Pa, pa!